Zaraz, co tu się dzieje? Czemu leży tutaj Smurfkat? On nie żyje! <laughs> Co mu się stało? I kto to zrobił? Dzisiaj musimy się tego dowiedzieć. Luczek, to na pewno ty byłeś!
O nie, co tu robi jakiś nieżywy smurfkat? To nie ja zrobiłem, to ty go zabiłeś!
Nie, no niemożliwe, że to byłem ja. Ja oglądałem telewizję, a ty?
Ja byłem na wyprawie w kopalni.
Nie no, Luczek, to musiałeś być ty. Przecież ty mieszkasz najbliżej. No zobacz, widzisz, jak on jest blisko?
Chwileczkę, ale to, że mieszkam najbliżej, to nie znaczy, że to ja zrobiłem. Ja też mam telewizję i byłem w kopalni, więc to nie mogłem być ja, naprawdę. A może to był ten dzieciak naprzeciwko? On często wychodzi i jest jakiś agresywny.
No masz rację, ale on się dużo uczy. No nie wiem, dzięki, Luczek, zaraz to sprawdzę. Muszę się go zapytać. Dzień dobry, dzieciaku, otwieraj, ważna sprawa się stała.
To ci nie przeszkadzaj mi, gram na komputerze w tym momencie.
O nie, musisz zobaczyć, co się stało. Smurfkat nie żyje, widzisz to?
O ja, co się stało z tym takim kotkiem? Przecież nie wiem, kto go mógł zabić. To na pewno nie byłem ja, na pewno nie byłem ja.
Jesteś podejrzany, no to w takim razie co robiłeś, jeśli go nie zabiłeś?
No tutaj sobie siedziałem w domku i proszę bardzo, grałem w kle.
A co tu jest za tymi drzwiami? Czemu one są zamknięte na klucz?
Nie! Nie wchodź tutaj, to jest zakazane pomieszczenie.
O, to może być on! Nie, dobra, otwieraj te drzwi w tej chwili, albo je wyważę!
Nie! Nie, nie otwieraj ich!
Dobra, wyważam te drzwi, raz, dwa, trzy, a otwieram! Y, co tu jest?
No nie, tutaj jest moja praca domowa. Muszę się za nią zabrać. Dobra, tyle mi z tego domku, a nie mnie podglądasz, ty czerwony kocie.
No dobra, uspokój się, a tak swoją drogą nie jestem kotkiem, tylko pieskiem. Dobra, no nie, ale czekaj, dzieciaku, wiesz może kto to zrobił?
Zdaje mi się, że zrobił to ten biedak. On nie lubi się uczyć, więc na pewno musi klaść, bo nie ma pracy.
Tak myślisz? No dobra, dzięki, może z nim pogadam, może to był on, dziękuję! Panie bezdomny, niech pan się nie ukrywa, ja wiem, że to pan zabił tego smurfkata!
Ojeju, ale to jest normalnie przykre. Ja nigdy bym takiego kotka nie skrzywdził, ale wiem, kto to zrobił.
Nie wierzę w to, co ty mówisz, naprawdę? Proszę mi powiedzieć, kto to był, ja jestem detektywem!
O nie, piesku, wiesz co, w dzisiejszych czasach nie ma nic za darmo. Jak dasz mi jakiś chlebek, to mogę ci powiedzieć, bo w śmietniku już nic nie ma.
No co, przecież tutaj smurfkat nie żyje, a ty chcesz chlebek?
No słuchaj, muszę jakoś przeżyć, daj mi chleb, a powiem ci, kto zabił Smurfkata, zaufaj mi.
O, no dobra, już ci daję, akurat miałem go zjeść, ale proszę, to dla ciebie, tyle wystarczy?
O tak, dziękuję ci bardzo. A więc tak, y, jakby to powiedzieć, nie widziałem tego zbytnio, widziałem tylko, jak on już leżał. Siedziałem sobie na ławeczce i wiesz, jak to jest, ogrzewałem się na ognisku, ale nie wiem, kto go zabił.
Co?
Przed chwilą mówiłeś, że wiesz, kto to był, a teraz mówisz, że nie pamiętasz?
Przepraszam cię bardzo, piesku, naprawdę nie wiem, kto to zrobił, daj mi spokój, ja nie mam pieniędzy.
No dobra, biedaku, a wiesz może, kto to mógł zrobić?
Wiesz co, wydaje mi się, że to ten grubas bogacz, bo on ma tyle kasy, na pewno mu się nie podobał ten kot i coś z nim zrobił, spytaj się go.
Dzięki, bezdomny, jak się czegoś dowiem, to ci powiem. A tak swoją drogą do smacznego chlebka idę zbadać tego bogacza. Patrzcie, jaki ten bogacz ma chatę, dopiero co ją zbudował, ale to nie oznacza, że może nie być zabójcą. Ej ty, bogaczu, co robiłeś wczoraj?
E, Skibidi dop dop dop, ja sobie siedziałem po prostu i co, chciałem oglądać telewizję, ale nie miałem gdzie w sumie.
Czekaj, czekaj, jesteś tego pewien? Zobacz, co się stało! Smurfkat został rozwalony!
O ja, ten taki niebieski kotek, to jest smutne. Ja na pewno tego nie zrobiłem, kto to mógł być? Ja sobie jeździłem Lamborghini, chodź, zobacz sobie.
Jakim Lamborghini? Pewnie mnie robisz w pieroga, to jest niemożliwe. Yy, czekaj, co to jest?
Skibidi dop dop dip dip, widzisz, to nie zrobiłem ja, gdybym go przejechał albo coś mu zrobił, to by były ślady, a moje auto jest czyste.
No faktycznie jest nowiusieńkie, jest takie nowoczesne, ale wiesz co, no nie wiem, ty i tak możesz być podejrzany. Ale wiesz może, kto to w takim razie zrobił?
Wiesz co, nie wiem, kto to zrobił, ale mogę ci coś powiedzieć. Może umówimy się na coś takiego, że dam ci troszkę złota, a ty powiesz, że to była T V Woman, błagam.
Zaraz, ile tu jest pieniędzy i ty dopiero co kupiłeś nowoczesne auto, co?
O tak, mam dużo pieniędzy, ale T V Woman ciągle kradnie mi telewizory, to jest mój ostatni. Błagam, powiedz, że to była ona, dam ci całe złoto.
To jest bardzo niemiłe, że chcesz tak powiedzieć. Musicie to jakoś rozwiązać. Na pewno o tym nie powiem, ale pójdę teraz do T V Woman i zapytam się, czy to ona zrobiła. T V Woman mieszka w tym telewizorku. Wygląda mega śmiesznie. Zobaczmy, co u niej i czy ona zabiła tego smurfkata. Halo, T V Woman!
Co się stało? Czemu do mnie przychodzisz?
Jest tragedia! Chodź zobacz, smurfkat nie żyje! Ktoś go musiał zabić! Czy to byłaś ty?
O nie, biedny Smurfkacik ostatnio był u mnie na kawce i mówił, że ktoś planuje chyba go zabić. Tak o tym myślał. A ja mówiłem, że nic się mu nie stanie, a jednak stało.
Nie nabiorę się na to, T V Woman, to ty go zabiłaś, prawda?
Nie ma mowy, my ostatnio głaskaliśmy nasze kotki. Chodź, zobacz, ja uwielbiam koty, nie jestem zła, zobacz to.
Czekaj, faktycznie masz jakieś koty, skąd ty je dostałaś?
To są moje kotki, ja o nie dbam całe moje życie, naprawdę, ja uwielbiam koty, nigdy nie zrobiłam krzywdy żadnemu kotkowi.
No w sumie racja, masz dużo kotków, chyba nie zabiłaś tego smurfkata, a wiesz może, kto mógł to zrobić?
Wydaje mi się, że to ten nowy obywatel, co tutaj przyleciał swoim dziwnym statkiem. Zobacz, on tutaj wylądował.
Faktycznie, tu jest U F O kosmiczne. Myślisz, że to ten kosmita w środku zrobił?
Ten kosmita jest strasznie dziwny i on chyba nienawidzi tych stworzeń ziemskich, więc to może być on.
Dzięki.
Dzięki za informację, T V Woman. Właśnie do niego pójdę zobaczyć, czy on to zrobił. Te U F O jest mega duże i musimy do niego wejść, ale przed tym tutaj jest ten truskawkowy słoń. Nikt go nie lubi, bo on je tylko truskawki.
Uwielbiam truskawki, ale chwileczkę, piesku, widziałem cię ostatnio, to ty zabiłeś tego smurfkata.
Że co? Niby ja go zabiłem? Nie ma opcji, ja nic takiego nie zrobiłem, ja szukam zabójcę.
Widziałem z daleka, że jakiś piesek mu to zrobił i to chyba byłeś ty.
Nie, truskawkowy słoniu, na pewno to nie byłem ja, proszę, uwierz mi.
Nie wierzę w żadne twoje słowo. Widziałem to na własne oczy, nie oszukasz mnie, ja się ciebie boję, idę jeść truskawki.
Co ty, truskawkowy słoniu, wygadujesz? Ja tego na pewno nie zrobiłem. No, nieważne, idziemy do tego U F O. Dzień dobry, panie kosmito.
A kto tutaj do mnie przychodzi? Witam cię, piesku.
Cześć, kosmito, mam do ciebie sprawę. Widziałeś może Smurfkata? Stała mu się krzywda.
Temu niebieskiemu kotowi jak to stała się krzywda? Widziałem tylko, że ktoś go w nocy poharatał.
Tak, to kto to był? Powiedz w tej chwili.
Nie, nie mogę ci tego powiedzieć, ale mogę ci powiedzieć za to śmieszny żart.
No dobra, ale po żarcie powiesz, kto to był.
Jasne, że tak. A wiesz, czemu U F O nie zabiera piesków?
Eee, dlaczego niby?
Bo U F O zabiera tylko inteligentne osoby. Patam! <laughs>
Ej, to nie było śmieszne, czyli mówisz, że nie jestem inteligentny?
No może troszeczkę, piesku. Ale wiem, kto mógł to zrobić. Z mojego statku widać tutaj tego czerwonego słonia. Miej na niego oko, ja ci mówię, on coś zrobił.
Dobra, kosmito, będę go mieć na uwadze. Dziękuję ci za twoją informację. Na razie. Nie wiem, co mam sądzić. Porozmawialiśmy z każdą osobą z tej wioski i ja nie mam pojęcia, kto to był. Jest za mało dowodów, ale wiecie co? Tutaj jest dom Smurfkata. On kiedyś tutaj mieszkał, zanim oczywiście ktoś go zranił. I patrzcie, tu pisze zakaz wstępu. Niestety, po tym tragicznym incydencie nie można tutaj wejść. Nie wiem, po co to jest postawione, ale może sobie tędy przejdziemy. Chyba nikt nie zauważy, co nie?
Ej, Pimpek, stop, stop, zauważyłem, że tutaj wchodzisz, stój, czemu ty wchodzisz do tego domu?
Luczek, poczekaj, widziałeś, ja jestem detektywem, chcę się dowiedzieć, kto zabił Smurfkata.
Ale moim zdaniem to jest trochę dziwne, że ty wchodzisz do jego domu. Co, chcesz go może okraść, co?
Nie, nic z tych rzeczy, Luczek, ja chcę po prostu zobaczyć, czy nie ma tutaj jakichś dowodów.
A może to ty zabiłeś Smurfkata i tak się wypierasz?
Nie no, Luczek, ja na pewno tego nie zrobiłem, przecież przesłuchuję wszystkie osoby. Chcę znaleźć jakieś wskazówki w tym domu.
No w sumie to może być dobry pomysł, dawaj, może coś znajdziemy.
Ale zaraz, ty też chcesz ze mną przeszukiwać?
No jasne, że tak, może znajdziemy jakąś poszlakę. Może ktoś nie lubiał Smurfkata i chciał go zabić.
No dobra, niech ci będzie, to może ty sprawdź górę, a ja sprawdzę dół. Ja nie mogę, ile ten Smurfkat ma grzybów. To faktycznie jest jego dom, ale chwila, on musiał coś zostawić. Co to jest za dźwignia? Chwileczkę, wow, co tu się otworzyło? Tam jest jakieś przejście.
Słyszałem coś, Pimpek, znalazłeś coś?
Nie, Luczek, nie, nic nie znalazłem!
No dobra, to ja będę szukać na górze.
O nie, widzowie, każdy może być podejrzany, nawet Luczek. Może zejdźmy na dół i dowiedzmy się w takim razie, kto to zrobił, kto skrzywdził Smurfkata i co to są za zdjęcia. Ktoś mnie śledzi, to nie wygląda zbyt dobrze, czyli chyba Smurfkat wiedział, że coś się mu może stać. Tak samo jak mówiła T V Woman. A co to jest za zdjęcie? Mamy przekreślone osoby z tej wioski i dwa znaki zapytania pod Luczkiem i pod tym bogatym kolesiem. Czy w takim razie ktoś z nich to zrobił? O matko, trochę się boję.
Pimpek, gdzie jesteś? Czemu ty tutaj zszedłeś?
Eee, nieważne. Po prostu chciałem znaleźć wszystkie dowody. Ty coś o tym wiesz?
Chyba już wystarczająco przeszukałeś ten domek, co? Dawaj na górę, nie będziemy tutaj chodzić.
O tak, masz rację, Luczek. Haha, ale fajnie. Dobra, przeszukałem tutaj cały domek i już nie potrzebujemy chyba więcej dowodów.
Zapomnijmy o tym miejscu, dobra? Niech to pójdzie w niepamięć, nie musimy o tym pamiętać, tutaj nic nie było.
Okej, Luczek, niech ci będzie. Dobra, to ja idę do siebie. Dzięki za pomoc w przeszukiwaniu domku. Trzymaj się, na razie! Widzowie, nie jest dobrze. Kto w takim razie jest zabójcą Smurfkata? Nie wiem, trzeba zebrać wszystkie osoby. Halo, wszyscy, zbierzcie się tutaj. Mamy zabójcę do znalezienia. Dobrze, że wszyscy jesteście. Musimy teraz wybrać, kto z was jest zabójcą. Nie jest to takie proste, bo wszyscy się wydajecie dosyć niewinni, ale wydaje mi się, że najbardziej podejrzaną osobą z was wszystkich jest Luczek!
Ale co? Jak to ja? Przecież byłeś przy mnie, już mówiłem ci, że ja nic nie zrobiłem, a może to właśnie ty to zrobiłeś, bo my wszyscy rozmawialiśmy i tak myśleliśmy o tym.
Chcecie mnie posądzać? Przecież to ja zacząłem to śledztwo!
Właśnie widzieliśmy, że to ty zacząłeś to śledztwo, ale dla nas to było trochę podejrzane. A poza tym zauważyłem w twoim domku pewną rzecz. Chodźcie wszyscy, pokażę wam.
O czym ty mówisz, Luczek? Ja niczego nie mam w moim domku!
Tak? To zaraz się przekonamy. Uwaga, uwaga, muszę wam przedstawić, co Pimpek zrobił w swoim domu. Ja to widziałem przez szyby. Proszę bardzo, zupa grzybowa. Pimpek, powiedz coś na ten temat.
Eee, kto to zrobił? O nie, co to są za grzyby? Przysięgam, to nie byłem ja. I skąd się tutaj wzięły grzyby na ścianie? Nie no, proszę, ja jestem detektywem.
Skoro tutaj są grzyby, to na pewno ty zabiłeś Smurfkata, bo on je lubiał. I zrobiłeś sobie nawet z niego zupę.
Luczek, przecież jesteśmy kolegami. Ty wiesz, że ja nic takiego bym nie zrobił. Proszę, uwierz mi.
O nie, doszliśmy wszyscy do wniosku, że niestety, ale musimy cię tutaj zamknąć w tym domku. Teraz to już nigdzie nie przejdziesz i nikogo nie będziesz zabijał.
Ej, czekaj, ty mnie tu zamurowałeś. Ja nie mogę tędy przejść. No weź, Luczek.
Masz areszt domowy na czas dwudziestu lat za zabójstwo.
Ale ja tego nie zrobiłem. No nie wierzę w nich. Dobra, zobaczycie. Zabójca jest na wolności. Jeszcze tego pożałujecie.
Wszyscy wiemy, że ty jesteś zabójcą. Dobra, sprawa rozwiązana, idziemy do domu.
O nie, to się źle skończy. Jak ja mam niby teraz spać, jak zabójca jest na wolności? No nic, pozostaje nam chyba czuwać i zobaczyć, czy stanie się może zaraz coś podejrzanego.
A, kto mnie obudził? No nie wierzę, jest tak późno. I chwila, słyszę jakieś hałasy.
Haha, bardzo dobrze, że Pimpek został uwięziony. A to ja zabiłem tego malutkiego smurfkatka. Może damy mu kolejny nóż.
Czekaj, Luczek, co ty robisz? No nie wierzę w to, wiedziałem, że to jesteś ty. Chodź tutaj.
Haha, muszę zabić chyba kolejną osobę. Może ten słodki czerwony słonik, on sobie teraz tak śpi, a jakbym go teraz zabił, ale by to było cudowne. Dobra, idę.
O nie, a ten słoń miał rację, faktycznie jakiś piesek jest zabójcą, ale to był Luczek. Nie ma czasu do stracenia, trzeba to usunąć. Udało się, ale nie było łatwo to usunąć. Szybko, zanim Luczek zabije kolejną osobę. Słoniku, słoniku! O nie, co się mu stało? Patrzcie na ten nóż! Kto to zrobił? Nie no, wiadomo kto to zrobił. To był oczywiście Luczek, ale jak on go tak szybko rozwalił? Nie wierzę, słoniku, ty byłeś taki super. <laughs> Niestety, ale patrzcie, on zostawił chyba jakieś ślady. One prowadzą do domku tego bogacza. Czy to oznacza, że tam znajduje się smurfka? Czyli on chce go zaraz rozwalić, tego bogatego typa. O nie, o nie, tu jest jego fura, szybko. One prowadzą chyba te ślady na górę schodów. Musimy go zatrzymać. Tutaj chyba powinien być Luczek. Jest tutaj ktoś?
O tak, bogaczu, nie chciałeś mi dać jakichś pieniędzy, to teraz cię zabiję.
Luczek, poczekaj, stój, co ty robisz?
Muszę się z nim rozprawić, Pimpek. Nie przeszkodzisz mi w tym.
O nie, Luczek, nie pozwolę ci robić wszystkiego, co chcesz. Muszę cię zatrzymać.
I co mi niby zrobisz? Zatrzymasz mnie? Pójdziesz na policję? Ty nic mi nie zrobisz, Pimpek, to prędzej ja ciebie wezmę. Chodź tutaj!
A! Ała, co się dzieje? Luczek, gdzie ty mnie zamknąłeś?
O tak, do tej zupy potrzebuję jeszcze jakiejś czerwonej części. O, Pimpek, widzę, że się obudziłeś. Za chwilę utnę ci rączkę i ugotuję sobie zupę z niej.
Co ty mówisz, Luczek? Jaki ty jesteś zły? Wypuść mnie w tej chwili!
Nic mi nie zrobisz, słyszysz mnie? Za chwilę po ciebie wrócę.
O nie, co to ma być? Widzicie to, widzowie? Luczek mnie zaraz zje! Szybko jakieś wyjście, cokolwiek! Tutaj widzę tylko kibelka, ale zaraz pod tym kibelkiem jest jakieś przejście. Tylko żeby Luczek nas nie widział, zniszczmy ten kibelek i uciekajmy stąd! O tak, rozwalamy ten kibel, uciekamy stąd i rozwalamy też drugi. I teraz po cichutku musimy stąd wyjść. Nie wierzę, to jest zupa ze Smurfkata. Mega straszne. A tutaj, co tu jest za przejście? Możemy zejść na dół i tutaj mamy wodę Smurfkata. A obok po lewej stronie kolce. A po prawej mamy lawę. Co nam się może stać? Nie wiem, co wybrać. Wybieram tą wodę Smurfkata. Chyba wygląda najmniej groźnie. Wskakuję i wow! Nic mi się nie stało, ale dobrze. A teraz jest jakaś skrzynka i mam broń mega dobrą. Wejdę sobie na górę i widzę straszne wilki. Nie, czemu one są takie wściekłe? Przepraszam was, wilczki, muszę was rozwalić. A macie, wilczki, rozwalam was, przepraszam, ale wy jesteście mega złe. Wilczki pokonane, Droga wolna, możemy przejść dalej. I teraz jakiś labirynt, nie wierzę w to. Dobra, szybciutko przejdźmy, ale tu jest lawa. Nie, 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 uważajmy, żeby na nią nie wpaść. I żeby nie spotkać Luczka, to też jest ważne. I chyba jesteśmy, kolejne drzwi, a tu jest jakiś parkour. Musimy przejść tego parkura szybko, on jest mega prosty. Jesteśmy już prawie na drugiej stronie i dobra, wychodzimy stąd, ale czekajcie, ja chyba kojarzę skądś tą klapę. Czemu to jest niebieskie? My jesteśmy pod domem Luczka, a on sobie śpi. O, o, niedobrze, musimy być ostrożni. Chwila.
Gdzie uciekasz, słodki piesku? Jak ty stąd wyszedłeś, Pimpek?
O nie, Luczek, nie dopadniesz mnie! Teraz lecę do swojego domu i nigdy mnie nie złapiesz!
O nie, zobacz to! Teraz wezmę gryza Smurfkata i stanę się taki wielki!
Zaraz, Luczek, co się tobie stało? O nie, jaki ty masz wielki nóż!
Teraz czas na ciebie, Pimpek, chodź tutaj!
O nie, muszę to szybko zamknąć, widzowie, gdzie mam niby się podziać?
Zaraz cię dopadnę!
O nie, on tu zaraz wejdzie, szybko widzowie, pod tą deską mam coś specjalnego. Mam skrzynkę, a w niej patrzcie T N T X sto. To powinno rozwalić tego Luczka, ale najpierw szybko uciekamy, zróbmy tunel.
Nawet tunel ci nie pomoże, Pimpek, zaraz się do ciebie dokopię!
O nie, szybko, kopiemy się na dół, on mnie nawet bije. Ale patrzcie, pod tym dirtem postawimy T N T i zaraz je wybuchniemy, tylko zróbmy szybko taki tunel.
Nie uciekasz, wracaj tutaj!
Tunel jest już skończony, Luczek myśli, że jestem w środku domku. W takim razie szybko odpalamy to T N T i uciekamy!
Halo, co to za T N T? Ała!
Ale wybuchy, o matko, wszystko laguje! O nie, ale wybuch, wszystko zostało rozwalone i tu jest Luczek, on jest taki mały, <laughs> haha, ciekawe co teraz powie.
Ała, ale to było mocne, przepraszam, że wszystkich pozabijałem.
Mam nadzieję, Luczek, że nauczyłeś się i już nikogo więcej nie zabijesz.
Tak, przepraszam, żałuję tego.
No i o to chodzi, złoczyńca został złapany.